Hejka, witam Was na kanale KaroMrozia i dzisiaj mam dla Was dwie paczki Moji Popsów. I mam serię pierwszą i drugą. Jak skończymy je otwierać, to pędzlem wsadzę sobie to do tego dziurkę i wsadzę tamto i weźmiemy trochę brokatu i będziemy je brokacić, jak trafi nam się. Więc zaczynamy. Widać już są paczuszki. Brokatowy! I nam się trafił robot. I tu mamy coś jeszcze, chyba jeszcze jednego Moji Popsa. O, i tu mamy już nic, to nie jest już rzadkie. Sukienka. Trafiła nam się druga sukienka. Zmienię jej buźkę, bo trochę zdziwiona jest. Lepsza. Mamy taką jakby... A, wezmę coś i skryję. A to jest taki, nie wiem, taki miłosny znaczek. I tu mamy jeszcze jakąś podstawkę dla nich. To się można tak przemieniać. Pucharek złoty. O, i tak będzie wyglądało to z tymi Moji Popsami. Odkładam to na bok. Tu mamy listę. Zobaczymy, czy nas jest rzadki, czy nie jest rzadki. To są nasze. My mamy którąś sukienkę. O, i to jest chyba... Gdzie jest nasza? Gdzieś tu. To jest ta. Nie ma innej, to musi być ta lub ta. Ale my mamy pomieszane kolory, więc to jest chyba pomieszana. Odłożę ją tu. Zaczynamy drugą paczkę otwierać. Dobra.
O, skończyłam otwierać. O, teraz już mamy coś innego. Teraz na początek. Wow, teraz mamy jakieś inne coś do zbudowania. No, z takich właśnie można budować. Tu mamy pierwszą paczkę. O, teraz już nie ma nic rzadkiego. Ciufa. Jakaś... Nie wiem, co to jest. Jakieś ciufa jakaś chyba. Położymy to tu na górę. I powinna być jeszcze jedna paczka. Nie? Jedna. Jedna paczka to chyba tylko w tych rzadkich były dwie. Gdzie jest nasza? Nie ma jej nigdzie. Jest tyle tego, że nie da się przyjrzeć. Ten jest nasz. Odwrócę mu buźkę. O, ta jest taka zdziwiona, zakochana. I teraz temu zmienimy. Temu jeszcze nie zmieniliśmy. Więc zobaczymy, jaka jest druga. O, taki. O, wstydzi się. No więc to jeszcze dzisiaj będziemy te brokacić. Weźmiemy sobie, tu nie ma żadnego podobnego do naszego. A i teraz brokacimy. Zaczynamy od tego. Weźmiemy srebrny. O.
Weźmiemy srebrny. O, tu po bokach. Tutaj, o, tutaj w tej wetniarce, na rączce. Ten mamy gotowy. Weźmiemy teraz tą sukienkę. Do niej będzie pasował jakiś taki fioletowy. Więc weźmiemy taki, o. Ten będzie pasował. Bierzemy fioletowy. Zamaczamy w tym fioletowym jeszcze raz. O. Tam do środka i trochę przysypiemy. Tu z tyłu tą kokardkę. Z przodu jeszcze trochę tu po bokach. No więc to na koniec dzisiaj. Trafił nam się sukienka, pani sukienka. I sprzątacz ulic, czy co tam jest. Nie wiem, co to jest. I jeszcze jakiś naprawdę rzadki robot. Więc to na koniec dzisiaj. W następnym filmiku znowu jakieś zabawki otworzymy albo będę pokazywać, jak chodzić w mostku. Więc do widzenia, widzimy się w ostatnim odcinku. Zobaczcie, to jest oznaczony na pudełku jako rzadki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!